Szalony prorok eteru, Howard Beale.
Because the only truth you know is what you get over this tube.
Wiecie tylko to, co wam powie telewizja.
Right now, there is a whole, an entire generation that never knew anything.
Wyrosło całe pokolenie, które nie zna nic prócz telewizji.
Tube is the gospel, the ultimate revelation.
To wasza Ewangelia i objawienie.
This tube can make or break presidents, popes, prime ministers.
Powołuje i obala prezydentów, papieży i premierów.
This tube is the most awesome goddamn force in the whole godless world.
To najpotężniejsza siła w całym bezbożnym świecie.
And woe is us if it ever falls into the hands of the wrong people.
Biada nam, gdy trafi w złe ręce.
And the largest company in the world controls the most awesome goddamn propaganda force in the whole godless world, who knows what shit will be peddled for truth on this network?
A gdy jedna z największych korporacji świata posiada najpotężniejsze narzędzie propagandy, kto wie, w co każą nam wierzyć.
So you listen to me.
Posłuchajcie mnie.
Listen to me. Television is not the truth.
Telewizja nie mówi prawdy. To wesołe miasteczko.
Television is a goddamn amusement park. Television is a circus, a carnival, a traveling troupe of acrobats, storytellers, dancers, singers, jugglers, sideshow freaks, lion tamers, and football players.
Cyrk. Karnawał, trupa wędrownych akrobatów, bajarzy, tancerzy, żonglerów, cudaków, treserów i piłkarzy.
We're in the boredom killing business.
Mamy zabijać nudę.
So if you want the truth,
Chcecie prawdy?
but man, you're never gonna get any truth from us.
Na pewno nie u nas.
We'll tell you anything you want to hear.
Mówimy to, co chcecie usłyszeć.
We lie like hell. We'll tell you that uh, Kojak always gets the killer and that nobody ever gets cancer in Archie Bunker's house.
Kłamiemy, że Kojak zawsze dorwie mordercę. W domach z seriali nie ma raka.
And no matter how much trouble the hero is in, don't worry, just look at your watch.
I nieważne, co spotka bohatera, w końcu i tak zawsze wygrywa.
At the end of the hour, he's going to win. We'll tell you any shit you want to hear.
Wszystko wam wmówimy.
We deal in illusions, man.
Tworzymy złudzenia.
None of it is true. But you people sit there day after day, night after night, all ages, colors, creeds.
Ale wy tam siedzicie, codziennie, co wieczór, w różnym wieku, różnych ras i wiary.
We're all you know. You're beginning to believe the illusions we're spinning here.
Znacie tylko nas. Wierzycie w złudzenia, które tworzymy.
You're beginning to think that the tube is reality and that your own lives are unreal.
Zaczynacie myśleć, że to jest prawda.
God's name, you people are the real thing.
Na Boga to wy jesteście prawdziwi, a nie wymyśleni.
We are the illusion. So turn off your television sets.
Wyłączcie telewizory.
Turn them off now.
Natychmiast je wyłączcie.
Turn them off right now. Turn them off and leave them off.
Wyłączcie i tak zostawcie.
Turn them off right in the middle of the sentence I'm speaking to you now.
Przerwijcie mi w środku zdania.
Turn them off.
Wyłączcie.
You are an old man who thinks in terms of nations and peoples.
Pan myśli w kategoriach krajów i narodów.
There are no nations.
Kraje i narody nie istnieją.
There are no peoples. There are no Russians. There are no Arabs.
Nie ma już Rosjan ani Arabów.
There are no third worlds.
Nie ma trzeciego świata ani Zachodu.
There is no West. There is only one holistic system of systems.
Jest jeden połączony system.
One vast and humane, interwoven, interacting, multivariate, multinational dominion of dollars.
Wielkie, nieskończone, powiązane, interaktywne i zróżnicowane wielonarodowe mocarstwo dolarów.
Petrodollars, electrodollars, multi-dollars, Reichmarks, rins, rubles.
Petrodolarów, elektrodolarów i multidolarów. Marek, rubli, funtów i szekli.
Currency.
Międzynarodowy system walutowy rządzi życiem tej planety.
The totality. And you have meddled with the primal forces of nature.
A pan zadarł z pierwotnymi siłami natury.
And you will atone
I zapłaci pan za to.
You get up on your little twenty-one inch screen and howl about America and democracy.
Zjawia się pan na małym ekraniku i krzyczy o Ameryce i demokracji.
There is no other.
Ale ich już nie ma.
There is no democracy. There is only I B M and I T T and A T and T and DuPont, Dow, Union Carbide, and Exxon.
Jest tylko I B M, I T T i A T and T, DuPont, Dow, Union Carbide i Exxon.
Those are the nations of the world.
To są współczesne narody.
What do you think the Russians talk about in their councils of state?
O czym dyskutują Rosjanie na posiedzeniach rządu?
Karl Marx?
O Marksie?
They get out their linear programming charts, statistical decision theories, minimax solutions, and compute the price cost probabilities of their transactions and investments, just like we no longer live in a world of nations and ideologies, Mister Beale.
Omawiają strategię rozwoju, teorie statystyczne i projekty działań. Wyliczają prawdopodobne zyski z inwestycji tak jak my. To już nie jest świat narodów i ideologii.
The world is a college of corporations, inexorably determined by the...
Świat to wielka korporacja. Rządzą nim niezmienne prawa rynku.
The world is a business,
Nasz świat jest firmą.
and our children will live, Mister Beale.
Nasze dzieci dożyją czasów, gdy świat będzie doskonały.
There's no war or famine, oppression or brutality.
Bez wojen, głodu, ucisku i okrucieństwa.
Vast and ecumenical holding company for whom all men serve a common.
Jedno wielkie przedsiębiorstwo. Wspólna praca dla wspólnego zysku. A pan będzie o tym prorokował.
You, Mister Beale, to preach this evangel.
Why me?
Dlaczego ja?
Because you're on television, dummy.
Bo jesteś w telewizji, baranie.
sixty million people watch you every night of the week.
Ogląda cię sześćdziesiąt milionów ludzi.